Earborn Media.
Produkcja oryginalna Earborn Media.
Nazywam się Kasia Depa i słuchasz podcastu Biżuteryjne Historie, w którym opowiadam o błyszczącym świecie pełnym kamieni szlachetnych, diamentów, romantycznych historii, a także biżuterii, która opowiada o tym, co, co się działo, co się wydarzało na świecie. Zapraszam Cię do odsłuchania odcinka o biżuterii sentymentalnej. W poprzednim odcinku opowiadałam o biżuterii żałobnej. Jako że mamy listopad, opowiadałam o biżuterii żałobnej i o tym, jakie były motywy tej biżuterii. I z biżuterią żałobną już, tak jak w poprzednim odcinku wspomniałam, przeplata się motyw biżuterii sentymentalnej. Raz, że ze względu na to, że biżuteria sentymentalna to jest biżuteria taka pełna radości, emocji, wspomnień, uczuć, pamiątki po, um, po osobie, która chce podarować tę biżuterię. Dwa, że no to wszystko się jednak gdzieś tam łączy ze, ze śmiercią, z przemijaniem. Ale biżuteria sentymentalna to nie tylko biżuteria żałobna. Biżuteria sentymentalna jest to biżuteria, która, mm, która właśnie ma taki przekaz pamięci, miłości, troski, która ma pokazywać, że osoba obdarowana jest bardzo istotna dla osoby obdarowującej, a także pokazać w swoich motywach, że jest to biżuteria, która ma przypominać o, o uczuciach, o emocjach. Sentymentalizm pojawiał się w wszystkich twórczych poszukiwaniach w sztuce, w literaturze, w muzyce, w architekturze w połowie osiemnastego wieku. I, i dlatego mówię też, że biżuteria sentymentalna i żałobna się przeplatają ze sobą, bo to wszystko wydarzało się w tym samym czasie, z tym, że w innych krajach. Sentymentalizm pojawił się właśnie we Francji i to można zobaczyć i zauważyć już w trakcie zmian społecznych, które wydarzały się we Francji po rewolucji francuskiej, gdzie rewolucja zakwestionowała monarchię, pojawił się nowy system wartości, pojawiły się idee wolności, równości, braterstwa, a co za tym idzie, to wszystko kładło nacisk bardzo mocno na osobiste relacje, na uczucia między ludźmi. Rozwój tych wszystkich ideałów sprawił, że ludzie zostali tak niejako zachęceni do tego, żeby właśnie wyrażać swoje emocje, żeby pamiętać, żeby pamiętać o sobie, żeby budować te relacje. Pojawił się właśnie ten sentymentalizm. Biżuteria sentymentalna jest pełna ukrytych symboli, informacji. Biżuteria sentymentalna to uczucia, to, to poważanie, to miłość i, i takie właśnie emocje, takie uczucia były najczęściej przekazywane w formie biżuterii. To bransoletki, to naszyjniki, to broszki. I takie obiekty możesz zobaczyć na wystawach muzealnych, ale też możesz jeszcze, jeszcze pewnie gdzieś znajdziesz w galeriach sztuki czy w antykwariatach jubilerskich właśnie przykłady biżuterii sentymentalnej. Biżuteria sentymentalna to też ukryte symbole, informacje. Tutaj znowu przeplata się kolejny motyw jak romantyczność. Za chwilę pewnie gdzieś pojawi się też motyw a, miłości, która jest zakazana. Ale zanim to wszystko, to biżuteria sentymentalna to biżuteria z symbolami, a symbole to, to biżuteria akrostyczna. Ta biżuteria akrostyczna to biżuteria z użyciem kamieni szlachetnych, kamieni też kolorowych, których nazwa, a dokładnie litera pierwsza, pierwsza litera z nazwy jest wykorzystywana do przekazania informacji. I można ułożyć krótkie słowa z konkretnych kamieni kolorowych. W tym momencie ktoś, kto widzi na przykład medalion, widzi piękny, okrągły medalion ze zdjęciem czy z motywem właśnie pukla włosów, ale gdzieś tam jest ukryty motyw, o którym wie tak naprawdę obdarowany i obdarowywująca osoba i układ kamieni może nie tylko być e, przypadkowy, ale przede wszystkim e, ten właśnie układ kamieni może przypominać i e, mieć taką dodatkową właśnie wartość jak e, ukryta informacja. Biżuteria sentymentalna to bardzo osobista biżuteria i osoby noszące otrzymywały tę biżuterię od swoich bliskich i użycie kamieni kolorowych, które ustawisz w konkretnym, w konkretnej kolejności, a dzięki czemu możesz właśnie przekazać informację w postaci słowa właśnie poważanie czy miłość, jest niesłychanie pięknym. Ta biżuteria sentymentalna jest pełna uczuć, pełna miłości, pełna takich ważnych emocji, które zostały zamknięte w kamieniach kolorowych, w metalu i w całym tym układzie, który widzimy w formie biżuterii. Popularne były bardzo medaliony, które um, były wymieniane między parami i w rodzinie. I medaliony, jako że otwierały się, były też taką skrytką. Można było tam schować pamiątkowy pukiel włosów bądź liścik. Było wiele możliwości. To też przecież e, wspominałam tydzień temu przy biżuterii żałobnej, że można było schować pukiel włosów. Widzisz, tydzień temu opowiadam o, o biżuterii żałobnej, dzisiaj opowiadam o biżuterii pełnej miłości, pełnej uczuć. Ta biżuteria sentymentalna e, była kolorowa. To nie była biżuteria czarna, to nie była biżuteria ciemna, to była biżuteria pełna blasku, pełna kolorów, która miała właśnie przypominać o, o miłości, o uczuciach, o, o sentymencie. Kolejnym motywem w biżuterii sentymentalnej jest użycie tak zwanego języka kwiatów. Kwiaty, które były popularne w tamtym czasie, To piękny motyw, po pierwsze ozdobny, bo kto nie widział pięknej biżuterii z właśnie wykorzystaniem bratka, maku czy niezapominajek, a także świetny sposób na przekazywanie informacji, na ukryty komunikat, na przekazanie i pokazanie swoich uczuć. I biżuteria sentymentalna jest właśnie też biżuterią, która wykorzystuje motywy florystyczne. Biżuteria sentymentalna to też e, dziecięce ząbki. Jeżeli e, w tamtym czasie dziecko wyrosło z wieku niemowlęcego i, i straciło swoje pierwsze mleczaki, to też był taki moment, w którym dziecko już tak naprawdę zaczynało być młodym dorosłym, ale też jakby radość tego, że to dziecko żyje, to, to wykorzystanie włosów, zębów w tamtym czasie też mogło być motywem właśnie biżuterii sentymentalnej. Biżuteria sentymentalna to motywy jak łuk Kupidyna, strzały, jak serce, jak splecione dwa serca. To bardzo dużo radości. Ja już powtarzam o tej radości, powtarzam się o tych uczuciach, ale naprawdę to jest taka biżuteria, w której jest przepełniona jest po prostu uczuciami, symbolami. To, to jedna też tak naprawdę z częściej pojawiających się um, na rynkach, na rynkach właśnie biżuterii antykwarycznej dawnej, jeden z najczęściej powtarzających się motywów, bo tej biżuterii było dużo. W tamtym czasie bardzo dużo już wtedy zaczynano wykonywać biżuterii, konkretne katalogi, zaczynano produkować takie coraz większe motywy seryjne, produkcja, powielanie wzorów, natomiast z dopasowaniem, z dopieszczeniem elementów, które będą personalizować biżuterię. Więc dzisiaj możesz zobaczyć um, taką biżuterię w wielu miejscach. Można też taką też kupić. Biżuteria sentymentalna jest też z motywem serca, ale i wstążek i to wszystko nie tryska tak bardzo energią, która jest żywa i taka radosna. Biżuteria sentymentalna pokazuje uczucia, pokazuje emocje i to jest w niej najpiękniejsze. I nawet najmniejszy naszyjnik, nawet najmniejszy medalion, który otwiera się i, i możesz tam coś schować, ukryć, jest takim przykładem właśnie biżuterii sentymentalnej. Współcześnie trochę o tym zapomnieliśmy, a może trochę o tym nie pamiętamy. Jest ciekawym przykładem biżuterii sentymentalnej biżuteria z mleka kobiecego. Tutaj nie będę się rozwijać na temat technologii tworzenia biżuterii z samego mleka kobiecego. Z tego co, co wiem, to jest to mieszane z żywicą i są tworzone po prostu elementy właśnie z żywicy. Jest to biżuteria właśnie sentymentalna, taka pamiątka. Coś, co przypomina matce o cudzie o tym, co, co wydarzyło się, że ma dziecko, że karmiła. A w takich elementach też jest ukrywana kawałek pępowiny czy inne elementy, właśnie po to, żeby pamiętać o, o tamtym czasie, mieć taką pamiątkę, ale w takim nowym, e, współczesnym stylu. Swego czasu była też w Polsce marka, która wykorzystywała elementy e, sierści, pazurów e, naszych zwierząt domowych. I też można było wykonać sobie element biżuterii z zachowaniem e, na przykład właśnie e, sierści swojego kota czy, czy psa i mieć pamiątkę. E, wiadomo, częściej to była biżuteria, którą wykonywano już po śmierci, ale jeszcze pewnie też za życia e, pojawiały się takie przykłady biżuterii, którą ktoś chciał mieć zawsze przy sobie. Biżuteria sentymentalna, a biżuteria żałobna. Mam nadzieję, że dzisiaj pokazałam Ci różnicę między tymi pojęciami. Myślę, że biżuteria sentymentalna jest o wiele szerszym zagadnieniem niż sama żałobna. Biżuteria żałobna jest skupiona tylko i wyłącznie na przemijaniu, na śmierci, na pamięci o zmarłej osobie, a biżuteria sentymentalna jest skupiona na tym, żeby pamiętać, żeby pokazywać i przekazywać swoje dobre, um, przyjemne uczucia, emocje, pamiętać o osobach, o bliskich. I jest to biżuteria, która um, ma bardzo dużo ukrytych motywów. Owszem, zdobi nasze ciało, ale też przekazuje um, ukrytą wiadomość i jest to dla mnie bardzo fascynujące i ciekawe zagadnienie, bo właśnie takie ukryte wiadomości, motywy, które po prostu czasem sprawiają, że oglądanie biżuterii w katalogach czy, czy przebywanie z taką biżuterią to też takie małe śledztwo. Co tak naprawdę miał na myśli złotnik, wykonując tak dane kolczyki czy naszyjnik, czy dla kogo została taka biżuteria wykonana i, i z, jakich, z jakiego powodu, z jakiej okazji taka biżuteria właśnie powstała. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Dziękuję za komentarze. Dziękuję też i zachęcam do dyskusji na Instagramie, do rozmów. Dziękuję i do usłyszenia do następnego odcinka.
Earborn Media.
Produkcja oryginalna Earborn Media.